Park Jurajski Teoria Chaosu to serial, który opowiada historię szóstki z Nublar pomiędzy Upadłym Królestwem i Dominion. Z każdym sezonem zbliżamy się właśnie do wydarzeń z Jurassic World Dominion, a po wypowiedziach twórców wiemy, że serial nie może wyjść poza ramy tego filmu, w sensie Dominion, i rzuciłem to ostatnio teorią, że trzeci sezon będzie ostatnim, co później potwierdził opis adaptacji książkowej. Opis ten został zmieniony niedługo po opublikowaniu, nie wspominając już, że trzeci sezon jest ostatni, co wtedy nie miało dla mnie za wiele znaczenia. 3 marca, równo miesiąc przed premierą, ujawniono, że trzeci sezon Teorii Chaosu ukaże się 3 kwietnia i nie wspomniano nic, co wskazywałoby na finał serialu. Nie trzeba było długo czekać, aby dostać potwierdzenie, że trzeci sezon nie będzie ostatnim. Mattel, czyli jedna z firm współpracujących z Universal przy Jurassic World, ujawnił, że planowane są póki co dwa sezony przed i po filmie kinowym. Patrząc na to, że póki co adaptacja książkowa trzeciego sezonu zaplanowana jest na wrzesień, to czwarty sezon serialu wyjdzie pewnie jakoś w październiku, może nawet grudniu, a najwcześniej we wrześniu. W każdym wypadku dopiero po premierze Jurassic World Rebirth, co mi się lekko gryzie, bo chciałem, żeby ten film na dobre rozpoczął erę, taką to właśnie nową erę, którą reklamują bez już udziału Colina. Od razu przypomina mi się tutaj sytuacja z obozem kredowym, gdzie pierwsze trzy sezony wyszły na przełomie 8 miesięcy, aby później czekać po pół roku na kolejne dwa. W przypadku Teorii Chaosu może być podobnie, oby tylko jakościowo nie było podobnej powtórki. Zanim przejdę do omówienia trzech nowych zdjęć z serialu, chciałbym przedstawić pewną spekulację. Mam wrażenie, że trzeci sezon serialu początkowo miał być ostatnim, ale uznano, że nie dadzą rady zamknąć serialu w 10 odcinkach i podzielono go na dwie części. Jak inaczej wyjaśnić aż 4 sezony w tak krótkim okresie czasowym w uniwersum? No, średniawo tutaj, Dominion coraz bliżej, a dalej serial poza te ramy wyjść nie ma zwyczajnie prawa, nie ma na to pozwolenia od Universal. Jedyna opcja to brak jakiegokolwiek przeskoku czasowego między trzecim i czwartym sezonem. Oczywiście nie powiedziano nam, że czwarty sezon będzie ostatnim, więc równie dobrze mogą przedłużyć serial do piątego sezonu. Co dla mnie jako twórcy byłoby dobrą opcją, ale jako widz jestem przeciwny przeciąganiu takiego dobrego serialu. Już drugi sezon był spadkiem jakości, a po katastrofie czwartego i piątego sezonu obozu kredowego nie chciałbym przeżywać czegoś takiego po raz kolejny. Ale już przejdźmy teraz do trzech nowych zdjęć z trzeciego sezonu serialu. Trafiamy do zupełnie nowego otoczenia dla Teorii Chaosu, a mianowicie chłodnego klimatu z górami w tle i nie jest to Zakopane, a prawdopodobnie Dolomity, w których znajduje się sanktuarium Biosyn. I to właśnie z Biosyn Soyona Santos nawiązała współpracę pod koniec drugiego sezonu. Wszystko nam się tutaj łączy z Dominion. Biosyn Genetics to firma zajmująca się badaniami i rozwojem biotechnologii, znana z prac nad inżynierią genetyczną. Została założona w 1977 roku przez Billa Steingartena i Jeffa Rossitera, a obecnie jej siedziba znajduje się w Dolinie Biosyn we włoskich Dolomitach.
Biosyn był długo uważany za głównego rywala InGen, który w latach 97-2015 był wiodącą firmą zajmującą się badaniami genetycznymi na świecie. W 2013 roku prezesem Biosyn został Louis Dodgson, który po upadku Jurassic World w 2015 wyprowadził firmę na szczyt. W trzecim sezonie Biosyn na pewno odegra kluczową rolę i nie zdziwię się, jak połączył teorię chaosu z Dominion w dużo bardziej taki inwazyjny sposób, niż nam się mogło wydawać. Ale to nie jest jedyna teoria, jaką można wynieść z tego zdjęcia. Spójrzmy na pierwszy plan, na którym widzimy piątkę głównych postaci, których twarze mogą nam dosyć sporo powiedzieć. Wszyscy wyglądają na zaskoczonych lub zniesmaczonych poza Benem. Wygląda na to, że znajdują się w jakimś miasteczku i nasuwa się tutaj jedna teoria, którą zresztą wy też przytaczaliście w komentarzach na TikToku pod tymi właśnie zdjęciami. A mianowicie, że piątka z Nublar odwiedza dziewczynę Bena, która była wspomniana w pierwszym sezonie i która według Bena mieszka w Europie. Wygląda na to, że z jakiegoś powodu piątka z Nublar zwróci się do niej po pomoc. W jakim celu? <laughs> Na to pytanie póki co nie znam odpowiedzi. Scena z drugiego zdjęcia prawdopodobnie rozgrywa się krótko po finale drugiego sezonu, ponieważ widzimy Brooklyn i Soyonę Santos w samolocie, w którym odleciały z Afryki. Chyba Afryki. Tak, to Afryka Zachodnia czy tam Północna? Nieistotne. Prawdopodobną destynacją jest Malta lub kraje Bliskiego Wschodu, jak Arabia Saudyjska. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to mechaniczna ręka Brooklyn. Niewykluczone, że jest to technologia właśnie Biosyn, które zajmuje się nie tylko genetyką, ale posiadają również zaawansowaną technologię. Jednym z głównych celów korporacji jest wykorzystanie dinozaurów do wynalezienia leków na wszelakie choroby. Soyona i Brooklyn grają w szachy, które w filmach często są pretekstem do bardzo dobrej konwersacji, chociaż nie wiem, czy można oczekiwać czegoś takiego od teorii chaosu. Pierwszy sezon wydaje się być jakąś anomalią, wypadkiem przy pracy, patrząc na to, jaki spadek miał sezon drugi, a przynajmniej ja tak sądzę. I mam nadzieję, że trzeci sezon nie będzie tutaj kolejnym spadkiem, tylko pójdzie do góry. Ostatnie zdjęcie przedstawia nam Dariusa ukrywającego się przed Ceratozaurem i w zasadzie nie za wiele można tutaj powiedzieć. Tło wygląda na typową bazę jakiejś nikczemnej organizacji, więc no być może jest jakiś punkt przerzutowy Biosyn. No i w sumie póki co to jest to tyle, jeśli chodzi o nowy trzeci sezon Teorii Chaosu, którego premiera ustalona jest na 3 kwietnia. Mówił do Was Adison, do usłyszenia w kolejnych materiałach i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.